Powoli żegnamy San Salwador. Jest to są moje ostatnie chwile tak naprawdę w tym miejscu. I to jest w sumie ostatnie miejsce, które chcę Wam pokazać. Jest to Rondo Mafefera, o ile dobrze mówię, to Wam się wyświetli jakby coś. Jest to taki bardzo ładny skwerek, w którym ludzie przychodzą i chillują. Za mnie, za mną jest właśnie <laughs> popularna góra, którą cały czas obserwuję, będąc tutaj. E, słuchajcie, nie nagrywałem przez parę dni, dlatego że nic się w sumie takiego nie działo. E, <laughs> byłem, e, byłem na Airbnb, takim e, trochę przekrojonym, trochę przyściemnianym, dlatego że wynająłem normalnie Airbnb, ale gościu tak zaczął chachmęcić, tak zaczął kombinować, że on w ogóle zaczyna, że on w ogóle nie ma tego miejsca. Tak czy tak przyszedłem do brudnego miejsca, w sumie nic nie pasowało, ani adres, ani no nic, po prostu nic nie pasowało. Dlatego umówiliśmy się, że wyszło mi tam dziesięć pięćdziesiąt za noc dolarów. Mm, ceny tutaj w San Salwadorze są bardzo duże i przygotujcie się na to, jeżeli jedziecie tutaj. Tutaj Airbnb będzie was kosztowało takie, wiecie, żeby jakoś to wyglądało, żeby tam, nie wiem, powiedzmy była klimatyzacja, to będą koszta około dwudziestu do dwudziestu pięciu dolarów za noc, więc dziesięć pięćdziesiąt było naprawdę mało. Ja wam pokażę, jak wygląda ten parczek. To jest naprawdę popularne miejsce tutaj. I normalnie tu w tym miejscu znajduje się flaga, aczkolwiek no dzisiaj jej nie ma. Tak czy tak, ja tu trafiłem w sumie przez moją hostkę. Mam hostkę na jedną noc, znaczy miałem hostkę na jedną noc tylko. No tak wyszło, tak czy tak mieszka w dość takim fancy, e, fancy miejscu. Ja tutaj nie byłem i ja cały czas myślałem, że właśnie San Salwador wygląda tak, jak wam pokazywałem wcześniej, e, ale nie, naprawdę spoko, tutaj jest naprawdę ładnie, jest dużo restauracji, widać, że tutaj ludzie pieniądze mają. E, słuchajcie, wyjeżdżam w tej chwili do San Miguel. Mm, tutaj wam się pojawi mapa, jaką trasę e, robiłem, jaką trasę teraz będę robił. E, żeby się dostać do Hondurasu, czyli do Tegucigalpa, do stolicy Hondurasu, musicie wziąć autobus do San Miguel albo do Santa Rosa. To jest zależne od was. Santa Rosa, ja nie chcę robić tego na jeden dzień, oczywiście można to zrobić na jeden dzień w jednym busie, jedzie się to około dziesięć godzin. Oni piszą dziewięć dwadzieścia, w to nigdy nie uwierzę, więc to będzie około dziesięć godzin. Ja nie chcę się tak męczyć, ja robię stop w San Miguel. Jeżeli chcecie, no to macie dwie, no trzy opcje tak naprawdę. Pierwsza to jest bezpośrednie, druga to jest San Miguel, Santa Rosa. Santa Rosa do, <clears throat> do miejscowości, ja teraz nie pamiętam, to wam się wyświetli. Z tej miejscowości <laughs> jedziecie do tej miejscowości i z tej miejscowości jedziecie już do, Teguci, tu, do Tegucigalpa, Tegucigalpa, przepraszam, ale moim zdaniem ta miejscowość ma mega dziwną nazwę. Mm.
Nie wiem, jaki będzie koszt dokładnie. Wiem, że do San Miguel autobus powinien mnie kosztować około czterech dolarów i mam nadzieję, że na tym się zamknę. Normalny autobus bezpośredni kosztuje około, wiecie co, to są stare informacje, ale to było trzydzieści pięć dolarów, no to liczcie, że teraz może być czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, coś takiego. E, może kosztować. Ja tego nie sprawdzałem, bo nie byłem zainteresowany. Ja będę jechał na, na parę, na parę stopów. Wiem, że wiele ludzi tak robi, dlatego że no jest za długa trasa, dziesięć godzin w autobusie, wiecie, to nie są autobusy typu, no są niby klima i tak dalej, ale no nie, dziesięć godzin to jest dla mnie za dużo, ja robię na stopy. Dobra, żegnamy się z Salwadorem, jadę w tej chwili do centrum, czyli Centro Metro, dla nich to jest bardziej centrum niż Historico i stamtąd biorę autobus już na, na dworzec. Do zobaczenia. Pewnie już wam pokazywałem, ale stwierdziłem, że pokażę wam jeszcze raz. Aktualnie, powiedzmy, z San Sal-, z Salwadoru. Jak wyglądają ogólnie chodniki, jak tu się w ogóle chodzi, jak, bo wiecie, ja wam zawsze pokazuję centrum <clears throat> i wszystko jest, powiedzmy, tak ładniejsze. Teraz wam pokażę tak mniej więcej, jak to wygląda. No, a jak widzicie, na, na kamerze wygląda to nawet spoko, choć w realu to nie jest aż takie piękne, jakbyśmy chcieli. Wszędzie są zawsze śmieci. Tutaj, tutaj, tutaj w ogóle cały worek. No i teraz tak. I tak się chodzi tutaj, że tu się często kończą chodniki. Tu zawsze e, samochody i, i motocykle mają pierwszeństwo. Tu się nie chodzi po przejściach dla pieszych, bo tu zazwyczaj nie ma. Kolejne śmieci. I teraz e, zobaczcie w ogóle, jakie są, jakie to są chodniki, nie? O ile są chodniki, nie zawsze są chodniki. Mm, ale tak sobie pomyślałem, że właśnie fajnie, żebyście to widzieli, jak to, jak to się prezentuje, żeby gdzieś przejść. Często jest tak, że po środku tego chodniku będzie stał jakiś e, pan sprzedający coś. Się nie da, trzeba wejść wtedy na ulicę. E, tutaj zobaczcie, jak jest to wylane. Ja wiem, że na kamerze to aż tak nie wygląda, ale ja muszę iść po skosie teraz. Teraz tak, ciągle jeżdżą jakieś ciężarówki, które... Tu jest ogólnie strasznie głośno. I do tego się trzeba naprawdę przyzwyczaić. Ja nie wiem, czy to na kamerze aż tak słychać, ale tu jest naprawdę turbo głośno. <laughs> No i teraz patrzcie na to. No ja sobie teraz idę i muszę tędy zejść. Tak, tak.
I teraz najlepsze jest to, że w Latynoameryce zazwyczaj, to nie jest tak, że zawsze, to nie jest reguła, tu nie ma e, takich przejść dla pieszych, takich z prawdziwego zdarzenia. Chodzi mi o to, że tu na przykład jak jest dużo skrzyżowania, jak to na przykład, to trzeba czekać, aż te samochody się zatrzymają. No na przykład tu nie ma światła. No i zobaczcie. I teraz ja nie mam żadnego pierwszeństwa nad tymi samochodami, bo tu nie ma świateł, nie ma niczego. Jak te samochody się nie zatrzymają, to ja nie mogę iść. Koniec, kropka. I oni to będą pipczyć na siebie, tylko dlatego, żeby zrobić sobie miejsce, nie? Dobra, ja idę na... Ja już idę, chodzę na hardcora, bo to jest bez sensu, nie? No dobra. Myślę, że wam trochę zobrazowałem. No to witam w San Miguel. W sumie nie ma tu nic oprócz tak naprawdę samego centrum. Przeszedłem się różnymi uliczkami w koło, ale naprawdę wszystko jest w okolicach tego miejsca. Jest jeden wulkan, stąd też łatwo jest dojechać do nadmorza, do El Cuco, tak mi się wydaje, tu wam się wyświetli w razie co. To jest jedyna atrakcja, którą możecie sobie zobaczyć w tym mieście. No na siłę wiecie, możecie sobie zobaczyć inne miejsca. Sobie nagrywam to tylko dlatego, że znalazłem coś ciekawego, czego nie widziałem wcześniej w żadnym innym mieście w Latynoameryce. Przypomniało mi się tak naprawdę um, w Holandii często są markety co sobotę praktycznie i właśnie wystawiają różne słodkości, różne tam powiedzmy produkty. Więc naprawdę fajnie to wygląda. Ja się jeszcze nie spotkałem z taką ilością słodyczy. Wiadomo, tam w Meksyku widziałem może ze dwa miejsca, ale zobaczcie, nie dość, że tutaj, to jeszcze po tej stronie mają kolejne i praktycznie wszystko jest wyjątkowe. Moim zdaniem wygląda naprawdę fajnie. Moim problemem jest to, ja nawet kamery nie brałem, bo stwierdziłem, że tu nic nie będzie do nagrywania. Moim problemem jest to, że <laughs> zapłaciłem ostatnie, praktycznie ostatnie pieniądze za, za hostel, w którym zostałem na, na dzisiejszą noc. I zostało mi dwanaście dolarów, żeby <laughs> dojechać do Hondurasu, w sensie do, do stolicy. Raczej wątpię, żebym jakiś bankomat znalazł po drodze. Mm, więc muszę przyżydzić. Chciałem sobie coś kupić tutaj z tych dobroci i powiedzieć wam coś o tym. Ale mam dwanaście dolców, nie wiem, ile mnie to wszystko będzie kosztowało, a muszę wymienić praktycznie wszystkie pieniądze w, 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 no na granicy. Stąd też przyżydzę dzisiaj. Słuchajcie, pamiętajcie, że Salwador jest naprawdę bezpieczny. Ja tutaj kameruję swoim iPhone'em. Jest tu, nie wiem, no dużo jest policji, jest tu dużo militarii, więc raczej nic wam tutaj nie grozi. Ja nie miałem ani razu tu żadnej sytuacji, tak samo w Gwatemali, gdzie no w Gwatemali było tak średnio, ale tu w Salwadorze jest naprawdę, naprawdę spoko. Więc e, w skrócie podsumowanie, Salwador bardzo fajny, dużo natury do zwiedzenia, ale same miasta nie mają nic do zaoferowania. E, El Tunco nad morzem, wiecie co, no warto podjechać, jak jesteście tutaj, ale Ale nic tam specjalnego nie ma. Jest Surf City, które wygląda nawet spoko. Jak macie dużo pieniędzy, to jest fajne miejsce. Jeżeli nie macie pieniędzy, to jedynie co, posurfować i, i tyle, po, ponieważ pływać się praktycznie tam nie da. Więc e, Salwador spoko, bardzo drogo, mało do zobaczenia w miastach, ale dużo natury. Do zobaczenia w Hondurasie.
Espero que el rapero no lo venga a molestar. Es simple que el dinero honradamente me vengo a ganar. Bueno, con permiso que de nuevo vengo entrando, trabajando, demostrando que el dinero honradamente yo me vengo así ganando lo que vienen abordando. Todos saben que este rap viene con
No to witam w nowej serii z Hondurasu. Będzie ona dość krótka, ponieważ większość osób omija, omija Honduras dlatego, że jest zbyt niebezpieczny. Ja chcę tu spędzić no jakieś tam maksymalnie dwa tygodnie. W tej chwili jest za mną e, granica, jest bardzo mała, słyszałem, że bardzo szybko się przechodzi. Mm, W ostatnim filmiku powiedziałem wam, jak tutaj dojechać, e, podsyłam wam tutaj. Tylko jedną rzecz, którą wam powiedziałem, oczywiście ona jest poprawna, ale podpowiem wam jeszcze lepszą rzecz. Z tego co wiem, to przy samej granicy, jak się tylko ją minie, co trzydzieści minut odjeżdża autobus do, do stolicy, więc e, jak będziecie chcieli, to możecie skakać, jak wam powiedziałem wcześniej, a jeżeli nie, no to zawsze jest opcja e, przejechania właśnie bezpośrednio do stolicy stamtąd. Z tego co wiem, też są e, shuttle bus do, do Nikaragui, tak jak większość ludzi robi. Mało kto jedzie do Hondurasu i to się odczuwa już, e, kiedy się rozmawia z tymi ludźmi z Hondurasu. Ja próbowałem się komunikować z ludźmi z couchsurfingu, mm, oni nie są tacy otwarci, nie ma, nie ma czegoś takiego. Dobra, idę na granicę, przechodzę przez granicę i widzimy się w Hondurasie. No, to witam Was dokładnie na granicy Salwadoru i Hondurasu. Słuchajcie, żałuję, że nie poszedłem, kurde, tutaj. Ech. Sytuacja wygląda w ten sposób, że nie chcieli mnie puścić, dlatego że się okazało, Gwatemala dała mi wjazd na trzydzieści dni. Ja w sumie nie patrzyłem na to, bo dla mnie to było logiczne, że na trzy miesiące, ale no dobra, niech będzie, że dali mi na trzydzieści dni. Znaczy, no, na trzydzieści dni. Ja myślałem, że to jest na Gwatemalę. No chyba jest to logiczne, że jeżeli ja wjeżdżam, tutaj są granice, to jest wszystko, to z jakiego, co to w ogóle ma, jakie połączenie, ja nic nie rozumiem z tego. Pani, pan mi mówi, że ja jestem za długo w Centralnej Ameryce. Ja mówię, jak za długo? Mówię, przecież dopiero wjeżdżam. A on, mówię, byłem dwa tygodnie w Salwadorze. A on mówi, nie, bo ty masz trzydzieści dni na wszystkie cztery kraje, od Gwatemali do Nikaragui. Ja mówię, jakie? Co? Mówię, o czym, o czym on mówi do mnie w ogóle? On mi pokazuje, ja mówię, że chcę rozmawiać z twoim szefem później, w ogóle już tłuma-, no, to bardzo długo trwało. Tak czy tak, w końcowym efekcie e, mówię, dobra, to co ja mam zrobić, co wy chcecie, żebym zrobił? Słuchajcie, tu po angielsku się nie dogadacie, więc mówię wam, naprawdę trzeba się nauczyć hiszpańskiego, zanim się tu cokolwiek zrobi. W ogóle zobaczcie, jak jest pięknie tutaj. E, Dobra, tak czy tak, wygląda sytuacja w ten sposób, że e, po ponad godzinie e, udało mi się, znaczy po ponad godzinie udało mi się w ogóle dogadać z nimi, co tu zrobić. E, pięciodniową wizę dostałem, multę, oni to nazwali multą, nie wiem, czy, to, czy ja dobrze mówię. E, pięciodniowy wjazd na przekroczenie granic. O, tam ktoś, ktoś macha. Pływa sobie. Słuchajcie, to w ogóle to jest cała granica, można sobie ją spokojnie przejść, przepłynąć w sumie. E, bezproblemowo. Myślę, że nawet by się nie obczaili tutaj. Ja myślę, że oni często to nawet robią. E, reasumując, e, dostałem pięć dni na to, żeby przejechać Honduras, żeby przejechać Nikaraguę i od Kostaryki już jest normalnie. Sami ocencie ogólnie, jak to wygląda, co wy o tym myślicie i tak dalej. Tak czy tak, pięćdziesiąt pięć dolarów, e, jedziecie do Gwatemali czy innego kraju, sprawdzajcie, co jest naprawdę napisane. Ja się nie spodziewałem tego, jest to mój błąd oczywiście, e, że no nie pomyślałem, po prostu nie pomyślałem. Też rozmawiałem ze znajomymi przed chwilą, dzwoniłem do nich, mówię, słuchajcie, co, jak to jest? No oni mi potwierdzili to, że to jest na, na, na ten okres, ale w ogóle nikt by się nie spodziewał, że ja nie mam na trzy miesiące, na trzy miesiące. Tak czy tak, wyszło jak wyszło, zapłaciłem pięćdziesiąt pięć dolarów, straciłem pieniądze z mojego Airbnb, ponieważ nie mogłem znaleźć hosta. Zobaczymy, czy mi się uda cokolwiek odzyskać. W tej chwili jestem przy wjeździe do Hondurasu i powiem wam, że, no, że, że jestem strasznie zawiedziony, strasznie zawiedziony, ponieważ miałem swoje plany, miałem wszystko wypisane, a w tej chwili jestem na granicy i mam pięć dni. dwudziestego szóstego, dzisiaj jest dwudziesty drugi, dwudziestego szóstego muszę już wyjechać z granicy, wyjechać do Kostaryki. Czujecie to? No masakra, masakra. dwudziesty szósty już będę w Kostaryce. A chciałem zobaczyć, jak jest w Hondurasie, ponieważ mało kto tutaj jedzie, zazwyczaj wszyscy przekraczają granicę. Teraz będę się męczył cały, cały dzień, od, od rana jestem w autobusach, teraz będę cały, kolejne resztę dnia będę w autobusie do, e, no do, do Nikaraguy. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Słuchajcie, jeszcze z ciekawostek odnośnie granicy, mnie to mega zadziwia, ale no tak tutaj jest. Zobaczcie, tutaj macie wszystko na granicy. Sklepiki, a nawet barber jakiś jest tutaj. A no to różne takie rzeczy, nie? Możecie sobie kupić, możecie jakieś, nie wiem, panaderia na przykład tutaj za mną jest, jakieś e, serki, pierdoły. Taki market tak naprawdę jest tutaj otwarty na granicę. Tak czy tak, e, no wpuścili mnie. E, wchodzę w tej chwili tutaj na granicę do, do Hondurasu. E, do zobaczenia do, na miejscu już.